Tym razem zobaczycie drugą część odcinka przerażających morskich kreatur, w które naprawdę trudno uwierzyć, a spotkać je możemy na naszej planecie. Nie przedłużajmy, cześć wszystkim, zaczynamy! Startujemy od niewielkiej ryby żyjącej w wodach Pacyfiku. Sarcastic Fringehead to z pozoru niewinnie wyglądające zwierzę, które potrafi niejednego przyprawić o zawał serca. Gatunek posiada bowiem bardzo szeroką paszczę z ostrymi zębami, którą otwiera, gdy poczuje zagrożenie. Co ciekawe, ryba ta lubi chować się w niewielkich zakamarkach, takich jak dziury małż, puste muszle ślimaków, a nawet w wyrzuconych do wody butelkach. Zostajemy na wodach Pacyfiku, by zaprezentować kolejnego potworka, którego nikt z nas nie chciałby spotkać. Płaszczak jest bardzo rzadkim gatunkiem rekina, który prowadzi głębinowy tryb życia, dlatego też ciężko zaobserwować go przy powierzchni. Jego podłużne ciało oraz wielkie zęby wzbudzają respekt wśród wielu mieszkańców wodnego świata. Płaszczaki żywią się przeważnie kałamarnicami i rybami. Ze względu na tryb życia jest to gatunek jeszcze słabo poznany. Kolejną pozycję w dzisiejszym zestawieniu zajmuje zębacz pasiasty, zwany również diabelską rybą. Skąd takie nazwy? To chyba widać na pierwszy rzut oka. Wielkie, ostre zęby, często niebieski kolor oraz ogromna paszcza budzą respekt nawet u większych wodnych gatunków. Mimo to ryba nie jest agresywna. Groźnie wyglądające zęby służą zębaczom do rozłupywania jeżowców, skorup twardych ślimaków, krabów i innych podobnych składników ich pożywienia. Co ciekawe, ryba wilk występuje również w Morzu Bałtyckim. Przechodzimy do rybiej jaszczurki, czyli przedstawicieli gatunku Bathysaurus ferox. Spotykana na kilkutysięcznych głębokościach ryba przypomina wyglądem wielką jaszczurkę. Choć maksymalna długość osiemdziesiąt centymetrów nie robi ogromnego wrażenia, to nie można jej odmówić waleczności. Jest to prawdziwy predator morskich głębin, a czując głód potrafi zaatakować nawet swoich pobratymców, rozszarpując ofiary ostrymi jak brzytwa zębami. Dzisiejszy odcinek kończymy prawdziwym monstrum, które na szczęście spotkać można tylko w najgłębszych zakątkach oceanów. Anglerfish, czyli najstraszniejszy z rodziny żabnic, żyje w miejscach, gdzie nie sięga już słoneczne światło i jest do tego bardzo dobrze przygotowany. To za sprawą świecącego wabika kusi swoje ofiary i podpływa coraz bliżej, by móc je bezproblemowo pożreć. A apetyty i możliwości ma niemałe, gdyż potrafi połknąć ryby nawet dwa razy większe od siebie. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro o piętnastej. Pozdro.